Cześć siemanko, witajcie z tej strony oczywiście Ollikowski. W dzisiejszym odcinku kolejny odcinek ze serii y, Polska Wieś. Na wstępie oczywiście zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia łapki w górę pod odcinkiem. Zapraszam również na Discorda dla widzów, link macie w opisie. W dzisiejszym odcinku y, lecimy sobie z pracami jesiennymi, y, wiosnymi w sumie, ponieważ jesień y, była już kilka odcinków wstecz. A dzisiaj sobie lecimy z pracami wiosennymi, a więc co, jak to wiosnę trzeba przywitać, czyli trzeba coś zasiać, ponieważ będziemy sobie siać tutaj pszenicę jarą najprawdopodobniej, a więc co, bierzemy naszą sześćdziesiątkę, o, zapaliła. Elegancko podnosimy nasz rozsiewacz. No w skrócie, w skrócie co będziemy dzisiaj robić, to tak, lecimy sobie tutaj troszkę. Powiem wam, że tutaj obnawozić, później to zabronujemy i polecimy sobie z siewami. Mam nadzieję, że tutaj nic nie jedzie, Antek Betoniarz, my się schowamy wcześniej. A więc co, kupiłem troszkę polifostki, żeby tutaj rzucić pod zboże, a więc co, rozsiewamy to na szybkości i możemy to później zaraz bronować od razu. I za po tym bronowaniu od razu wyjeżdżamy siewnikiem i będziemy sobie siać. Siejemy pszenicę, ponieważ terminy są bardzo dobre na pszenicę. Już wam pokazuję. Jeśli chodzi o pszenicę, temperatura elegancka. Siejemy pszenicę, ponieważ na tamtym naszym polu jest owies, a jęczmienia nie chciałem siać, ponieważ już mieliśmy jęczmień, co prawda go nie kosiliśmy, ale był u nas na polu. A więc co, dobra, przejdziemy się trzy razy tutaj na szybko dzisiaj. Później weźmiemy brony. Brony zostały wymienione, ponieważ sześćdziesiątka z naszymi poprzednimi bronami niestety nie dawała sobie rady i zostały wymienione brony. Brony zostały wymienione, ja sobie tak na szybko wpiszę komendę, żeby po prostu chudę wyłączyć, tak na szybkości. A więc co, tutaj poza odcinkiem, no to ogarnąłem save'a, przygotowałem, e, ogarnąłem nasze tutaj pole, dałem nawóz, e, jeszcze będzie go opryskać, więc e, co, będzie co robić e, i ogólnie lecimy teraz e, z nawozem, e, później rzucimy sobie troszkę, e, oczywiście zbronujemy to, później jakoś wyjdzie, jakoś trochę wykiełkuje, to rzucimy kolejną dawkę polifoski, więc to nie powinno wyglądać aż tak źle, a my sobie zrobimy tutaj miniaturkę na szybko, e, taką, żeby to e, cokolwiek było. E, dobra, walniemy sobie tak e, i tak, bo i tak później sobie będę mógł w sumie, jeżeli będę potrzebował, to zrobić. E, sklepu nam nie trzeba, e, rozsiewamy tutaj do końca.
I lecimy sobie po bronki do naszej sześćdziesiątki. Bronami będziemy sobie sześćdziesiątką będziemy sobie bronować. Jeśli chodzi o co jeszcze zrobiłem poza odcinkiem, no to naszą łąkę starą, którą mieliśmy, oczywiście zostałem, e, obwapnowałem ją, e, oprysk, znaczy owapnowałem, zaorałem, e, zabronowałem e, i zasiałem od nowa po prostu, więc powiem wam, że e, dosyć elegancko to wszystko wyszło, a w sumie pojedziemy sobie sześćdziesiątką, e, trzydziestką, znaczy pobronujemy troszkę. O Jezus, nie te guziki. Ponieważ wiecie, a do trzydziestki to musimy troszkę dźwięki przyciszyć pojazdów, ponieważ trzydziestka mocno gada. Więc lecimy, już wam pokazuję, jakie zostały brony wymienione. Dobra, teraz powinno być elegancko, żeby trzydziestka nie zagłuszała zbytnio. A więc same sobie cofamy tutaj pod nasze brony. Już wam pokazuję, jakie to są. To są zwykłe brony, piątki z ModHubu, takie lekkie, żeby to sobie było pojeździć takim, wiecie o co chodzi. A więc co, lecimy sobie teraz z bronami. Zbronujemy to wszystko teraz elegancko i później polecimy sobie, posiejemy troszkę, mamy tak siedem minut odcinka, rozkładamy nasze brony. Jak widzicie, takie dosyć fajne bronki mi się zdało, udało ogarnąć. O Jezus, miał być nowy nabytek, ale jeszcze nie pora na niego. Jeszcze zostajemy przy naszych. Z nimi można jeździć około szesnastu na godzinę, więc taką prędkość sobie wykorzystamy. Będziemy jeździć troszkę na ukos teraz tutaj, żeby to w miarę wyrównać. I tak ukos pole tutaj zabronujemy sobie, więc żeby to jako taką miarę wyglądało. Będziemy się starać tą lewą stronę, znaczy naszą teraz w sumie lewą stronę bronować, żeby to zabronować jako tako. A później będziemy sobie bronować tą prawą stronę, żeby już móc, móc najpierw zasiać troszkę i później dalej bronować. Tak bronujemy sobie na ukos. Tam na początku nie chciałem zbytnio na ukos jechać, ponieważ nie byłoby to jako tako w miarę wygodnie. A więc teraz sobie podnosimy bronki delikatnie i wjeżdżamy w kolejny raz tutaj. I powiem wam, że robota idzie takimi bronami na szybko, to, to bronujemy i, i będziemy to mieli z głowy. Ja sobie zrobimy taką miniatureczkę e, dosyć ładną, trzydziestka. Powiem wam, że ładnie wygląda z tymi bronami, lepiej sześćdziesiątka, ale wiadomo, e, trzydziestka też powinna coś robić u nas na gospodarstwie, ponieważ ma on tylko sześć i cztery motogodziny, a sześćdziesiąt już ma około piętnastu, więc powiem wam, że no najwięcej robi zdecydowanie u nas na gospodarstwie sześćdziesiątka, ponieważ to jest koń pociągowy. Głównie do wszystkiego jest wykorzystywana.
Więc wam powiem, że jest co robić nią. Dobra, kończymy tutaj tą lewą stronę i zabieramy się za tą prawą, żeby tutaj już móc, by, móc było siać, ale siać nie będziemy na ukos, tylko tak bardziej normalnie, jakbym powiedział. Tutaj trochę przedrapiemy tą trawę, może tak nie będzie rosła. O Jezus, trzydziestka skasowana, płyty betonowe, a obciążniki twarde są, więc elegancko. Dobra, cofniemy sobie później zaraz tutaj po ten kawałek mały, ponieważ tą lewą stronę już całkiem zabrunujemy i będzie elegancko. O, już od dawna chciałem taką akcję, że nawóz, brony i siew, więc powiem wam, że się w końcu udało, żeby takie coś ogarnąć. I co, cofamy sobie teraz do tyłu, bo tutaj daleko jakoś nie ma. O, dobra, elegancko. Opuszczamy nasze brony. O, trzydziestka tutaj pod górę ma ciężko, żeby się zebrać, ale to myślę, że nic takiego się nie stanie. I teraz się tak bronujemy, żeby było to elegancko w tą stronę jechać. Dobra, i lecimy sobie teraz prawą stroną. Tutaj jeszcze widzicie, takie mijaki pozostawały niedokryte po orce zimowej, ale tutaj to myślę, że się nic nie dzieje. Zabronujemy to, troszkę przydrapiemy i będzie elegancko. I miałem ogólnie robić odśnieżanie, ale niestety tyle śniegu mało, no niestety nie spadło zbyt dużo śniegu, więc stwierdziłem, że z odśnieżania będzie lipa, więc robimy sobie bronowanie i od razu siewy, prace wiosenne. Miały być, tak jak mówiłem wcześniej, odśnieżanie, ale to nie spadło zbytnio tego śniegu dużo, więc dobra, kończymy ten kawałek tutaj malutki i będziemy mogli brać się za siewy. Tutaj niestety musimy tak również przy wprosto pojechać troszkę, żeby to wyrównać. Tutaj no na pewno wyrównamy sobie trochę to pole tymi bronami. Wiecie, tutaj jest dobre stanowisko, bo było e, dana gnojowica, teraz było wapno, więc powiem wam, że teraz mam nadzieję, że pszenica będzie idealna. E, i zobaczymy, jak to wszystko wykiełkuje nam. Tylko musimy tam jeszcze do końca dojechać i ogarnąć ten poprzeczniak i tak dalej, ponieważ w orkę siać to tak nie bardzo, a tych, po tych bronach to wiadomo, zawsze lepiej będzie nam się siało. Dobra, jest około dziewięć minut odcinek, osiem czterdzieści, więc tutaj sobie walniemy jeszcze tutaj i polecimy jeszcze. Yy, o, i przyjechał. I lecimy sobie w tą stronę i z powrotem. I myślę, że będziemy móc jechać, siać. Wyjdziemy sobie teraz troszkę ze środka, posłuchajmy tej trzydziestki jak chodzi, więc no, zobaczmy. No pole jest prawie jak na stole, więc powiem wam, że jestem zadowolony.
Dosyć trzydziestka sobie daje radę z tymi bronami, więc... Oj, brzust, brzuska, cześć. E, więc lecimy ostatni przejazd. Ten kawałeczek już sobie dokończę poza odcinkiem. Mógłbym w sumie dokończyć na odcinku, ale wiadomo, to za, za długo to e, niezdrowo, żeby się to jako tako nie znudziło. E, I lecimy sobie teraz e, po siewnik, posiejemy sobie kawałek. E, tutaj będziemy siać, jak wcześniej mówiłem, pszenicę. I walniemy sobie tutaj poprzeczniaka jakiegoś mniejszego, o. Znaczy poprzeczniaka tutaj, żeby to w miarę tak yy, równo było. Dobra, złóżmy sobie tutaj nasze bronki i jedźmy po nasz siewniczek, który gdzieś odstawiłem, bo siałem trawę. Dobra, odstawimy sobie cyk, odepniemy tutaj, od razu otworzymy drzwi, wrota, odepniemy siewniczek, palimy sześćdziesiąteczkę i tak myślę, że około siedemnastu minut odcineczek możemy robić na spokojnie i będzie nieźle. Cofamy sobie teraz na szybko. No patrz, jeżeli chodzi o stan konta, to już zapomniałem na wstępie powiedzieć. Jeśli chodzi o stan konta, to dlaczego nam przybywa tyle pieniążków co odcinek? Ponieważ mamy szklarnię, która nam przynosi dosyć duży zysk, więc powiem wam, że i tak to jest bardzo ładnie. Jeśli chodzi, to siejemy pszenicę, rozkładamy na siewniczek, tutaj coś jedzie, ciężko wyjechać jak zawsze. Nic nie jedzie, musimy się tutaj włamać elegancko. Dobra. Opuszczamy, znaczniki się rozłożą. Znacznika nie bierzemy oczywiście. Dobra. Opuszczamy. Siejemy pszenicę oczywiście. Ponieważ yy, wcześniej mamy tutaj, pszenica została sprzedana i pszenicy nie mamy, jęczmienia jeszcze troszkę mamy, więc została nam pszenica, a owiec mamy na polu. Więc powiem wam, że siejemy pszenicę dlatego, a jarą, ponieważ jakoś tak na wiosnę bym chciał tak, chciałem taką akcję zrobić, bronowanie i tak dalej, wszystko, wiecie, jak to podsiewy. Więc powiem wam, że się udało moim zdaniem. No a pole dosyć ładnie przygotowane podsiewy, na zimowa orka dosyć równa była, więc powiem wam, że elegancko się teraz sieje. Później sobie e, do, poza odcinkiem, jeśli chodzi o to, dokończę te siewy i będziemy mogli w sumie już e, raczej oprysków nie będzie, ponieważ e, wszystkie nie są wszystkie, zboża nie są wszystkie w jednej fazie, wiecie o co chodzi. E, wszystkie już są w trzeciej fazie wzrostu, więc e, ciężko by było coś, e, chyba że na rzepaku bym mógł w sumie takie coś walnąć, e, że opryski, ale zobaczymy.
W sumie tutaj to bym mógł walnąć, jak wykiełkuję to nawóz, a tam można by było na przykład walnąć na rzepaku opryski jakieś na do sześćdziesiątki. Ogólnie zakupiłem jeszcze, nie wiem czy mówiłem, takie cienkie opony do oprysku. Szkoda, że jeszcze nie, nie kupiłem wcześniej, gdy rozsiewałem nawóz na ogólnie nasz owies, ale no cóż, zobaczymy jak to wszystko wyjdzie w przyszłości. Tutaj sobie, oj, i nasz siewniczek został złamany, znaczy znaczniczek, ale to nic. Tutaj sobie poprzeczniaka później walniemy i musimy sobie zacząć jakoś stąd elegancko, żeby to w miarę e, wyglądało. Później się tutaj dalej dobronuje, a my teraz e, lecimy z siewami. E, siejemy oczywiście, jak mówiłem, pszenicę. Jeśli chodzi o to, co jeszcze zrobiłem e, poza odcinkiem, no to powiem wam, że krowy dosyć dużo brały tej kiszonki i prawie cała kiszonka poszła do nas, e, od nas na, do, dla krów oczywiście. I teraz czekamy, aż po prostu w następnym odcinku raczej będą, wiecie o co chodzi, sianokosy, ponieważ jest co robić, więc będziemy raczej kosić trawę na tej naszej nowej łące. I czasem coś nie, myślę, nie myślę, żeby sobie zakupić jakiś większy, większą kosiarkę, nie, ponieważ nasza już troszkę jest mała, ale to na razie to do zupełności starczy, więc e, będziemy sobie kosić to, co mamy. A więc co, myślę, że tutaj jest czternaście minut odcinek, to jeszcze tak do połowy pola sobie posiejemy. Znaczy do połowy, no tak do szesnastu minut góra, żeby to jakoś e, zbytnio długo nie trwało. Jeszcze sobie zrobię miniaturkę później i będzie elegancko i będzie można montować i renderować i wszystko będzie elegancko. Później się jedynie co to odpalić wrzucanie i po problemie powinno być. Więc e, co, tutaj kosi-, siejemy dalej. Więc y, jeśli chodzi o nowy nabytek, to możliwe, że będzie w następnym odcinku, chociaż nie jestem pewien. No wiadomo, jak to z nowymi nabytkami jest, że czasem są, czasem nie ma. Znaczy są, trzeba po prostu trafić dobry egzemplarz, żeby go kupić. I też planuję, żeby ciągnik miał tura, więc no to jest taki wymóg, więc to też ciężej trafić ciągnik z turem niż po prostu bez. A więc co, to jedziemy sobie do końca i jeszcze z powrotem wrócimy się i będziemy mogli w sumie kończyć, ponieważ plan, który sobie wymyśliłem, czyli nawóz, brony i siew, został wykonany, ponieważ na odcinku zrobiliśmy No moim zdaniem bardzo dużo, jak w szesnaście piętnaście minut, e, że zabronowaliśmy, rozsialiśmy nawóz y, i po prostu, no, jak mówiłem, zasialiśmy duży kawałek pola. I zabronowaliśmy również duży kawałek pola, co fakt, że brony są duże, no ale jednak zasialiśmy, więc powiem wam, że moim zdaniem elegancko. Dojdziemy sobie do końca, żeby tak nie kończyć na końcu pola odcinek i będziemy mogli sobie kończyć. Jeśli chodzi o timelapsa, to raczej nie będzie, ponieważ no wiadomo jak to jest, że później no nie ma co robić teraz bynajmniej, bo teraz jedynie co to będą sianokosy i będzie no, troszkę nawozów w sumie i timelapsik myślę, że będzie koło żniw, coś może się uda fajnego nagrać, a chyba, że nie wiem, po prostu będę miał dużo do roboty i to wtedy będzie timelapse, a więc no tak standardowo jak jest dużo do roboty, to zawsze timelapsik prawie że jest. No dobra, sześćdziesiątka, jeszcze kółka skręcimy elegancko. A więc co, mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Widzimy się oczywiście w kolejnych, kolejny najprawdopodobniej w oczywiście w sobotę, najprawdopodobniej w sobotę, następny aż w niedzielę. Zapraszam na poprzednie, jak i na przyszłe odcinki. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. A więc do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!